Dzień dobry, dzień dobry kobiety, tutaj Alex Grzybek, host naszej grupy i witam Was jak zwykle w naszym cotygodniowym tutaj live'ie, gdzie na początku tygodnia daję Wam dawkę inspiracji, motywacji, wiedzy i tak zwanego no bullshit approach, czyli mówię jak jest, aby pomóc Wam działać mocno w biznesie, zdobywać regularnie klientów, zarabiać pieniądze i czerpać satysfakcję z tego, co robicie. Bo nie oszukujmy się, jeżeli mamy biznes, a nie mamy klientów, to nie mamy tak naprawdę biznesu, tylko mamy hobby, bardzo często dość drogie, bo rachunki trzeba płacić. I również jeżeli nie mamy klientów w naszym biznesie, to sooner or later przestanie nam się chcieć go robić, bo będziemy wyczerpane, że wkładamy cały nasz czas, energię, pieniądze i w ogóle całe nasze serce i duszę oddajemy temu biznesowi, a on nie przynosi nam oczekiwanych rezultatów i będziemy miały tego serdecznie dosyć. Także dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy na temat wyceniania siebie, dlatego że my od jakiegoś czasu, zarówno ja tutaj na grupie, jak my z Gosią Klonowską w naszej Kobiecej Akademii Biznesu, bardzo mocno namawiamy Was do wyceniania się wysoko, czyli budowania oferty, budowania swojego biznesu w oparciu o ofertę premium, tak zwaną high ticket offer. I bardzo często widzimy, jak kobiety boją się wyceniać swoje oferty wysoko. Wysoko. Wysoko to jest w ogóle kwestia umowna, tak? My na high ticket offer mówimy o ofertę powyżej tysiąca euro. Natomiast gro z Was może myśleć, że high ticket offer to jest powyżej pięciu tysięcy, powyżej dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu tysięcy. Jak zwał, tak zwał, na potrzeby tego tutaj wideo niech będzie powyżej tysiąca euro. I wiemy, że szczególnie kobiety w Polsce boją się wyceniać swoje oferty w ten sposób, ponieważ uważają, że nikt nie kupi, bo będzie za drogo i że jeżeli będą sprzedawać tanio, to wtedy kupi zdecydowanie więcej osób. Więc dzisiaj powiem Ci, dlaczego boisz się podnosić swoje ceny i dlaczego boisz się wysoko wyceniać swoje oferty, swoje usługi, swoje pakiety. Zanim do tego przejdę, jeżeli jest to Twój pierwszy live, kochana, to przypominam, że wszystkie live'y, ten już jest live'em numer trzydzieści cztery, wszystkie live'y są zapisane w sekcji Guides, przewodniki na samej górze, także możesz sobie obejrzeć łącznie z tym już trzydzieści cztery live'y i serdecznie się do tego zachęcam. I również zapraszam, żebyście zaprosiły koleżanki swoje, kobiety w biznesie online do tej grupy, aby też mogły tutaj czerpać dla, dla siebie wiedzę. Napiszcie mi na czacie, kto tutaj jest ze mną na żywo, skąd oglądacie, z jakiego państwa, miasta. Ja zawsze lubię tutaj patrzeć, jak my się bardzo pięknie łączymy z całego świata. Słuchajcie, przechodząc do tematu, dlaczego boisz się wyceniać wysoko i dlaczego boisz się w ogóle podnieść swoje ceny? Więc powiem Ci ze swojego doświadczenia, I również z tego, co obserwuję pracując ze swoimi klientkami i z naszymi klientkami w Kobiecej Akademii Biznesu, którą prowadzimy razem z Małgosią Klonowską. Otóż po pierwsze, to, w jaki sposób Ty wyceniasz swoje usługi, w jaki sposób Ty wyceniasz swoje produkty, jest bardzo mocno związane ze swo- z Twoim self-konceptem, z Twoim self-image, czyli sposobem, w jaki Ty siebie widzisz. Ja bardzo mocno mówię Wam na temat self-konceptu tutaj na tej grupie, wiele live'ów jest temu poświęconych. Ja sama mam swój membership Confidence Rockstar, przekonana o własnej zajebistości, gdzie pracuję z Tobą, z Wami, z kobietami, aby podnieść swój, em, swoją pewność siebie, swoje poczucie własnej wartości i przede wszystkim swój self-image, swój self-concept, tak abyś Ty była przekonana o swojej własnej zajebistości i mogła emanować tą zajebistością na zewnątrz. I wtedy, jeżeli Ty jesteś przekonana o swojej własnej zajebistości, o zajebistości swojej oferty, zajebistości swojego biznesu, to będziesz podnosiła ceny, nie będziesz miała z tym problemu, będziesz wyceniała się wysoko i będą przychodzić do Ciebie klienci, którzy zapłacą wysoką cenę. I teraz po-, pozwól, że rozbiję to troszeczkę na czynniki pierwsze. Co to znaczy być przekonana o własnej zajebistości i co to jest w ogóle self-concept? W skrócie, self-concept, self-image to jest sposób, w jaki Ty siebie widzisz. Nie wszyscy inni dookoła Ciebie, tylko to, jak Ty siebie widzisz. Ponieważ ludzie dookoła Ciebie mogą myśleć, że jesteś odważna, pewna siebie, przebojowa, zajebista, ale Ty codziennie patrząc w lustro możesz sobie mówić, że jestem niewystarczająco dobra, nie jestem gotowa, aby podnieść swoje ceny, nie jestem jeszcze wystarczająco wykwalifikowana, wyedukowana, nie mam jeszcze czterdziestu ośmiu certyfikatów, które mogę sobie powiesić na ścianie, abym mogła w ogóle podnieść swoje ceny i charge'ować za swoje usługi i tak dalej, i tak dalej. Jestem za stara, za młoda, za gruba, za chuda, za wysoka, za niska, za bardzo brunetka, za bardzo, nie wiem, blondynka, whatever, tak? The list goes on and on. Także tutaj po prostu sposób, w jaki Ty siebie widzisz, sposób, w jaki Ty o sobie myślisz i sposób, w jaki Ty siebie widzisz. I teraz, jeżeli Ty siebie widzisz w określony sposób i na przykład uważasz, że Ty nie możesz wyceniać siebie wysoko, bo whatever, wybierz sobie z listy coś na górze, to wyobraź sobie, że nakleiłaś sobie żółtą samoprzylepną karteczkę na czole, że właśnie tak Ty o sobie myślisz i że ludzie podświadomie widzą to, jaki Ty message im wysyłasz, czyli to, w jaki sposób Ty myślisz o sobie, to, co jest w środku, jest projektowane na zewnątrz. Jeżeli Ty uważasz, że nie zasługujesz na to, aby płacić Ci dobre pieniądze, to Ty energetycznie wysyłasz taki sygnał do świata i ludzie nie zapłacą Ci wysokich pieniędzy.
Jeżeli ty energetycznie uważasz, że nie jesteś wystarczająco dobra, wykształcona, zdolna, przygotowana i tak dalej, to energetycznie na poziomie energii, wibracji, na poziomie fizyki kwantowej wysyłasz informację w świat, że tak po prostu jest. Dlaczego? Bo to, co ty masz tutaj, ty projektujesz na zewnątrz. Twoje rezultaty w Twoim biznesie, to, co się dzieje w Twoim biznesie, jest wynikiem tego, co Ty o sobie myślisz, co Ty myślisz o swoim biznesie, co Ty myślisz o swoich ofertach, co Ty myślisz o swoich klientach. Tylko i wyłącznie tak. To nie jest tak, że ktoś tam na zewnątrz, ci wszyscy klienci, którzy są przed Tobą, oni Ci robią na złość. Nie. Oni są Twoją projekcją. Więc jeżeli Ty źle o sobie myślisz, to ludzie na zewnątrz, oni muszą Ci udowodnić, że Ty masz rację. Jeżeli masz naklejoną karteczkę, ja się nie nadaję do wyceniania swoich usług jako premium, ja nie mogę charge'ować dobrych pieniędzy za swoje usługi, to świat zewnętrzny musi Ci udowodnić, że Ty masz rację. I zawsze, zawsze, zawsze tak będzie. Ty nawet na poziomie logicznym możesz sobie mówić, o, ja teraz podniosę ceny, bo Ola mi powiedziała, że mam podnieść ceny, o, ja podniosę ceny, bo ja bym chciała podnieść ceny i super, i w świecie zewnętrznym będziesz działać, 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 będziesz testować jedną strategię, drugą, piątą, dziesiątą, robić milion różnych rzeczy jako human doing, czyli robić, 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 ale jeżeli jako human being, czyli jako ty, jako ty w środku o sobie myślisz, że nie zasługujesz, że nie możesz, że to jest niemożliwe, że to się nie uda, że ludzie tyle nie zapłacą, bo nie mają pieniędzy, bo to, bo śmo, bo owo, to gwarantuję ci, że niezależnie od tego, ile będziesz robiła, dostaniesz cały czas takie same rezultaty, czyli nie takie, które cię satysfakcjonują. I możesz testować milion strategii, możesz się zarzynać w swoim biznesie, możesz działać, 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 działać bardzo mocno, tak jak ja to kiedyś robiłam, aczkolwiek Twoje rezultaty finansowe nigdy nie będą wyższe niż Twój self-concept. To jest niemożliwe, to jest fizycznie niemożliwe, to na poziomie fizyki jest po prostu niemożliwe. W związku z tym zapamiętaj sobie, że to nie jest tak, że ekonomia jest zła, że jest COVID, że jest wojna, że nie wiem, są wybory, że jest lato, że są wakacje, że whatever. To nie ma żadnego znaczenia. To, co ma znaczenie, to jest to, co ty masz tutaj w swojej głowie na swój temat. Więc ty najpierw sama musisz zmienić swój self-concept, czyli koncept na temat siebie. Ty sama musisz zmienić sposób, w jaki ty na siebie patrzysz, swój self-image, to, co ty o sobie myślisz, to, co ty o sobie do siebie mówisz.
I Ty musisz wlać do siebie miłość, akceptację, poczucie własnej zajebistości, przekonanie o tym, że Ty jesteś zajebista, że Ty jesteś świetna w tym, co robisz i Twój biznes jest fantastyczny. I Twoi klienci out there nie mogą się doczekać, jak Ty do nich przyjdziesz i powiesz im o swojej ofercie, bo Ty jesteś właśnie brakującym puzzlem ich układanki. Oni są tutaj, chcą iść tutaj, ale nie mogą tam dojść, bo nie wiedzą, jak mają tam dojść. Więc Ty jesteś pomostem, który ich łączy pomiędzy tym, gdzie są teraz, a tym, gdzie chcą iść i oni z Twoją pomocą mogą tam dotrzeć. I w momencie, kiedy Ty jesteś przekonana, że Twoja oferta, Twoja usługa są top, top, Ty wiesz, w jaki sposób ludziom dostarczyć rezultatów, jak ich przeprowadzić z miejsca, w którym są teraz, do miejsca, w którym są tutaj. Ty wiesz, ile Ty czasu, energii, pieniędzy, atencji, wszystkiego zainwestowałaś w to, aby znaleźć się w miejscu, w którym jesteś, czyli Twoja wiedza, Twoje doświadczenie, Twoje przygotowanie, Twoja determinacja, Twoja konsekwencja w działaniu, Twoja dyscyplina, to wszystko, co Ty zrobiłaś, aby znaleźć się w tym miejscu, że umiesz ludziom pomóc osiągnąć ich cele, niezależnie czy jest to związane z biznesem, czy z relacjami, czy ze zdrowiem, czy z wyglądem, czy z finansami, w czymkolwiek się specjalizujesz, czymkolwiek się zajmujesz, jeżeli Ty przekonasz się, że Ty jesteś wow, że Ty jesteś świetna, Ty jesteś jedynym racjonalnym wyborem, jak to się mówi, dla swoich klientów i Ty wiesz, że Twoja oferta jest najlepsza na świecie, aby im pomóc, to Ty nie będziesz miała problemu z tym, aby podnieść swoje ceny, Ty nie będziesz miała problemu z tym, aby wyceniać się wysoko, Ty będziesz szanowała swój czas, Ty będziesz umiała wyznaczyć granice, Ty będziesz wiedziała, z kim Ty chcesz pracować i z kim Ty nie chcesz pracować, a nie, że bierzesz wszystkich jak popadnie, byleby tylko zarobić. Nie! Ty przestaniesz, i to jest zdanie klucz, zapamiętajcie sobie to zdanie, Ty przestaniesz cisnąć tych potencjalnych klientów, aby z Tobą pracowali, w zamian za to staniesz się magnesem na tych klientów. Czyli Ty nie będziesz ich cisnąć ani przekonywać, by do Ciebie przyszli, tylko Ty staniesz się magnesem i Ty ich do siebie przeciągniesz. Czyli do not chase, attract, tak? Nie ciśnij, nie lataj za tymi klientami, nie zmuszaj ich, żeby z Tobą pracowali, tylko Ty, przekonując się o swojej własnej zajebistości, wzmacniając swój self-image, swój self-concept, przekonanie o tym, że Ty jesteś świetna, to, że Ty jesteś fantastyczna, to, że Twoja oferta ludziom da rezultaty, I to, w jaki sposób Ty dostarczasz ten program, to jest Twoje doświadczenie, Twoja wiedza, ale też Twoja energia. Właśnie to, ludzie, słuchajcie, jak z Wami pracują, to oni nie pracują tylko i wyłącznie z Waszą wiedzą, z Waszym doświadczeniem, oni pracują też z Wami. Oni wchodzą do Waszej przestrzeni i oni dostarcza, Ty już im dostarczasz transformacji poprzez sam fakt, że oni przebywają w swoim, w Twoim otoczeniu. Twoja energia sprzedaje. Ludzie kupują Twoją energię. Jeżeli Ty jesteś magnetyczna, jeżeli ludzie widzą, co się dzieje w Twoim życiu, jakie Ty masz rezultaty w Twoim biznesie, czy w czymkolwiek się zajmujesz i specjalizujesz, to ludzie chcą się dowiedzieć, jak Ty to zrobiłaś, jak Ty im możesz pomóc. Jeżeli ludzie widzą rezultaty Twoich klientów, to oni też chcą tego samego, bo ich interesują rezultaty. Więc przestań porównywać się do wszystkich innych, umniejszając sobie, że nie jesteś wystarczająco gotowa, że nie jesteś wystarczająco wyedukowana, że nie jesteś wystarczająco mądra, zdolna, piękna i powabna. Daj sobie w ogóle z tym wszystkim spokój. Skup się na sobie. Przestań się rozpraszać na wszystko inne i skup się na sobie. Jeżeli skupisz się na sobie, na byciu tą wersją siebie, która jest przekonana o własnej zajebistości, która wie, że jej oferta jest najlepsza na świecie, która wie, że potrafi dostarczyć swoim klientom rezultatów. Jeżeli ty będziesz miała to w sobie zintegrowane na sto procent, to nie ma opcji, aby klienci nie zaczęli do ciebie lgnąć jak magnes. Versus jeżeli ty będziesz się spinać i robić mnóstwo, ale w środku myśleć, że się nie nadajesz, że to jest niemożliwe, że ludzie na pewno nie kupią, bo to i tamto, że ty nie możesz podnieść swoich cen, bo przecież nikt tyle nie zapłaci, bo przecież ludzie nie mają pieniędzy, bo przecież lepiej sprzedawać tanio, byle tylko ktoś kupił. Nieważne, czy to jest mój właściwy klient, czy nie, ale ja chcę, żeby ktokolwiek po prostu przyszedł i coś kupił, błagam, abym mogła postawić jedzenie na stole dla mojej rodziny. I będziesz w ten sposób myślała i jednocześnie będziesz zasuwała w tym biznesie od rana do nocy, nie spała, nie jadła, ale robiła, tak? Bo trzeba robić, trzeba, trzeba działać. To możesz to tak naprawdę sobie wsadzić, wiecie, nie powiem gdzie, cztery litery, bo to ci nic nie da. Ty najpierw musisz zmienić sposób spojrzenia na siebie, czyli twój self-concept, bo wszystkie rezultaty, wszystkie będą wynikały właśnie z tego. Nie ma innej możliwości. Ja powiem Ci, że na swoim przykładzie doświadczyłam tego, kiedy lata temu, jeszcze z moim poprzednim biznesem, pracowałam bardzo ciężko, bardzo dużo, bardzo mocno i moje ceny były bardzo niskie i okej, zarabiałam fajne pieniądze, Przeprowadziłam się do Hiszpanii, spełniłam swoje marzenie, ale od rana do nocy zasuwałam. Nie miałam czasu bawić się ze swoim synem, bo przecież tutaj klient, tutaj klient, tu klientka, tu trzeba przygotować się do webinaru, tu trzeba zrobić to i tamto i sprzedawałam produkty low-costowe. Nawet praca jeden na jeden ze mną była bardzo, bardzo, bardzo tania. Dlaczego? Bo ja nie wierzyłam, że ja mogę charge'ować zupełnie inaczej. Bo ja cały czas kwestionowałam swoją wartość. Bo ja cały czas dyskutowałam, czy mam wystarczająco doświadczenia, czy mam wystarczającą wiedzę, czy mam wystarczającą ilość certyfikatów, czy w ogóle, a jeszcze przecież pracuję z ludźmi, oni nie mają pieniędzy, więc ja najlepiej im wszystko dam za darmo, a sama zęby w ścianę. I co? I zasuwałam od rana do nocy i okej, ci klienci przychodzili, ale ja musiałam pracować bardzo dużo, z bardzo dużą ilością klientów, aby w ogóle związać koniec z końcem. I to w ten sposób można się zatyrać. I tak też było ze mną. W momencie, kiedy zmieniłam swój self-concept, zaczęłam pracować nad swoim mindsetem, zmieniłam wizję siebie, zmieniłam to, kim ja jestem i kim, kim tak na, nawet nie to, że ja zmieniłam to, kim ja jestem, tylko ja się dokopałam do tego, kim ja naprawdę jestem, dopiero wtedy moje działania biznesowe się nie zmieniły. Ja robiłam dokładnie to samo, ale wtedy wystrzeliłam jak z katapulty. Nawet był ten sam biznes. Ci sami teoretycznie klienci, którzy nie mają pieniędzy. I z zarabiania na przykład z webinaru dwa tysiące złotych zarobiłam trzydzieści tysięcy złotych. Ten sam biznes. Wyższe ceny, ale też ja, zupełnie inna ja, która prowadziła te webinary czy wyzwania i ci ludzie przyszli. Jak zmieniłam swój biznes i zaczęłam pracować z kobietami, tak jak tutaj z Wami, tę grupę założyłam w listopadzie zeszłego roku, w ciągu dwóch tygo- w ciągu dwóch tygodni zarobiłam dwadzieścia pięć tysięcy złotych z zupełnie nową ofertą, której nie miałam. A kiedy z Gosią rozpoczęłyśmy Kobiecą Akademię Biznesu i zaczęłyśmy wyceniać naszą Kobiecą Akademię Biznesu na stawki premium, to już w ogóle to wszystko rozwaliło system. Zarobiłyśmy ponad sto tysięcy złotych w ciągu sześciu tygodni na samym początku, kiedy założyłyśmy Akademię. Ale to jest nie wszystko, ponieważ nasze ostatnie wyzwanie, które zrobiłyśmy, w ciągu tygodnia trzydzieści pięć tysięcy euro. W ciągu tygodnia. Pomyśl sobie, ile to jest pieniędzy. trzydzieści pięć tysięcy euro w ciągu tygodnia. Ja, żeby takie kwoty zarobić, e, pracując na etacie, ja zarabiałam e, taką kwotę rocznie, pracując na etacie, a nie w ciągu tygodnia.
W swoim biznesie również potrzebowałam kilku lat, żeby zarobić taką kwotę, a nie w ciągu tygodnia. I mówię Ci o tym, że strategie, które wykorzystujemy teraz w Kobiecej Akademii Biznesu, to są połączeniem strategii, które robiła Gosia, które robiłam ja, które robiłyśmy wcześniej i też zarabiałyśmy mniej pieniędzy, ale w momencie, kiedy my się zmieniłyśmy, weszłyśmy na human do being, a nie human doing, my się zmieniłyśmy w środku, my się dokopałyśmy tej, do, do, do tej naszej, nie dokopałyśmy, my odkryłyśmy same w sobie tę naszą własną zajebistość, poczucie własnej zajebistości, przekonanie o własnej zajebistości i my teraz nie mamy problemu wyceniać programy na dwa tysiące euro, na trzy tysiące euro, na cztery tysiące euro. Nie ma z tym absolutnie żadnego problemu i tak uważamy, że te programy są za tanie, biorąc pod uwagę rezultaty, jakie mają klientki naszej Kobiecej Akademii Biznesu. Ponieważ nasze klientki Kobiecej Akademii Biznesu potrafią w ciągu dosłownie kilku tygodni pracy z nami zmieniać swoje pakiety ze stu złotych na ponad tysiąc euro. Z tysiąca funtów na trzy i pół tysiąca euro, trzy i pół tysiąca funtów swoje pakiety. Albo sprzedając pakiety za tysiąc złotych, teraz sprzedają za tysiąc pięćset euro. W ciągu kilku tygodni. I to jest w ogóle tylko namiastka, tak? I dostajemy codziennie informacje od naszych klientek, że zamknęłam kolejną klientkę, zamknęłam kolejną klientkę, zamknęłam kolejną klientkę, kolejna osoba dołączyła do mojego programu. Jest siódmy dzień miesiąca, a ja już zarobiłam tyle, ile w ciągu całego miesiąca. Dlaczego? Dlatego, że my w Kobiecej Akademii Biznesu właśnie integrujemy to wszystko. Czyli zajmujemy się bardzo mocno Twoim self-konceptem, czyli jak Ty masz siebie zbudować od środka, abyś mogła stworzyć ofertę premium, którą z pewnością siebie sprzedasz. Dlaczego dziewczyny, które wchodzą do Kobiecej Akademii Biznesu, charge'owały sto złotych za swoje pakiety, a teraz z łatwością sprzedają za ponad tysiąc euro? Ano dlatego, że zmieniły sposób spojrzenia na siebie, dowiedziały się również, w jaki sposób e, stworzyć ofertę premium, gdzie uczymy tego krok po kroku w naszej Kobiecej Akademii Biznesu. Mało tego, dajemy Wam również lead generation strategii, czyli strategię, w jaki sposób masz regularnie pozyskiwać klientów. Bo jeżeli Ty nie pozyskujesz klientów na chwilę obecną, jeżeli nie spędzasz minimum siedemdziesiąt procent swoich działań na pozyskiwaniu klientów, to również Twój biznes nie będzie się rozwijał. I my w Kobiecej Akademii Biznesu właśnie Cię tego uczymy. Te wszystkie rzeczy, czyli kim Ty musisz się stać jako kobieta sukcesu, aby mieć takie rezultaty, jak stworzyć ofertę premium, która będzie powyżej tysiąca euro i która, w której Ty się zakochasz, także po prostu Twoi klienci następnie się też w niej zakochają.
I po trzecie, uczymy Cię, w jaki sposób regularnie pozyskiwać klientów, aby móc tę ofertę sprzedać. I dosłownie w ciągu kilku tygodni, kilku miesięcy dziewczyny mają mind-blowing rezultaty, same są w szoku. Dlaczego? Bo wszystko zaczyna się tutaj, wszystko zaczyna się od Ciebie i jeżeli wiesz, jak Ty masz to zrobić i masz support, tak, od ludzi, którzy już to zrobili, którzy Ci pokazują drogę, jak Ty masz do tego dojść, to nie ma opcji, abyś Ty nie osiągnęła też takich rezultatów. Także jeżeli to, słuchaj, kochana moja, z Tobą rezonuje, e, kochane moje, e, to my serdecznie Ciebie zapraszamy do naszej Kobiecej Akademii Biznesu. Jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, napisz do mnie prywatną wiadomość na Messengerze albo napisz tutaj jest w komentarzu, ja się do Ciebie odezwę i powiem Ci, jak wygląda Kobieca Akademia Biznesu w praktyce. Zapraszamy Cię bardzo serdecznie do nas. Mamy wspaniałą grupę cudownych kobiet, które wszystkie mierzą bardzo, bardzo, bardzo wysoko i które chcą wszystkie osiągać wspaniałe rezultaty. Także otaczając się osobami, które już zarabiają dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy miesięcznie, tak jak my z Gosią, również e, otaczając się kobietami, które idą wysoko, zobaczysz, jak szybko zmieni Ci się perspektywa, jak szybko zintegrujesz nową wersję siebie i będziesz mogła wystrzelić ze swoim biznesem. Dajcie mi znać, kochane, ja nie wiem, dlaczego ja znowu nie widzę komentarzy, ja muszę tutaj, już zmieniałam tą aplikację normalnie na telefonie, ale ja cały czas nie widzę komentarzy. Także dajcie mi, kochane, znać, czy tutaj macie jakieś pytania co do tego, czy to w ogóle ma sens. Ja Was zachęcam, abyście kilka razy yy, odsłuchały tego live'a, bo to jest klucz. Przestań być human doing, zajmij się human being. Najpierw stań się kobietą, która ma takie rezultaty finansowe, takich klientów i taki biznes, jakiego pragniesz. I wtedy zobaczysz, że rezultaty pojawią się bardzo, bardzo szybko. Nieodwrotnie, nieodwrotnie, że będziesz zasuwać jak nie wiadomo co, a jednocześnie myśląc o sobie źle. Nie, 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 nie tędy droga, moja pani, bo się zajedziesz, a nic z tego tak naprawdę nie będzie. Już słuchajcie, patrzę tutaj. Francja wita, wyglądasz kwitnąco, super, dzięki bardzo, Aniu. E, dziewczyny, wiem, że tutaj większość z Was ogląda tego live'a w ciągu tygodnia e, albo dzisiaj later, więc jeżeli będą się pojawiać tutaj jakieś e, pytania, to dawajcie oczywiście znać. Ja jeszcze raz powtórzę, zachęcam Was do tego, żeby przesłuchać tego live'a kilka razy. Tutaj Małgosia pisze, że Akademia jest niesamowita, a to, co Wy robicie, to jest sztos. Dokładnie. I my z Gosią jesteśmy przekonane o tym, że to, co robimy, to jest sztos, dlatego że nasze, my, słuchajcie, Akademię postawiłyśmy w lutym tego roku, na koniec lutego tego roku.
I Akademia po prostu już rozwaliła system kilka razy i to bardzo, bardzo mocno. A nasze ostatnie wyzwanie to już totalnie rozwaliło system. By the way, jeżeli chcecie obejrzeć nagrania z ostatniego wyzwania, też napiszcie do mnie, to dam Wam link, gdzie można je sobie zakupić. Także dziękuję Wam, kochane, bardzo, zostawiam Was z tym, przemyślcie to sobie i naprawdę zapraszam Was serdecznie do naszej Kobiecej Akademii Biznesu. Jesteśmy w lipcu, zostało pół roku do końca roku. Czy chcesz na koniec roku znów być rozczarowana, że nie wyszło, że nie jesteś tam, gdzie jesteś w swoim biznesie? Czy chcesz dokonać zmian? Chcesz wprowadzić zmiany, które spowodują rewolucję w Twoim biznesie na dobre? Bo jeżeli tak, to obiecuję Ci, że Kobieca Akademia Biznesu rozwali Ci głowę już w pierwszych tygodniach i po Twoim pobycie w Kobiecej Akademii Biznesu nic już nie będzie takie samo. Naszą misją z Gosią Klonowską jest, aby pomóc milionom Polek na całym świecie przeprogramować naszą polską mentalność i pokazać nam, że my też możemy zarabiać takie pieniądze jak nasze koleżanki z zachodu, a nawet wyższe. I bo jak Wy to zrobicie, to Wy będziecie też przykładem dla kolejnych pokoleń, dla Waszych córek, dla innych kobiet, które będą zafascynowane tym, co Wy robicie, jak Wy robicie i że robicie to z lekkością, że robicie to z przyjemnością, że nie musicie się zarzynać, a rezultaty przychodzą. Także jeżeli to z Tobą rezonuje, jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat Kobiecej Akademii Biznesu, napisz jest w komentarzu albo napisz do mnie prywatną wiadomość i ja się do Ciebie odezwę i powiem Ci, jak my możemy to zrobić. Także kochane moje, ja się z Wami żegnam na dziś. Życzę Wam cudownego tygodnia, cudownego e, poniedziałku. Niektórzy, słuchajcie, też e, nienawidzą poniedziałku, bo Jezu, muszę wracać do pracy, back to reality i tak dalej. Ja uwielbiam poniedziałki, uwielbiamy z Gosią poniedziałki, mamy zawsze nasze C E O meetings, gdzie powstają wspaniałe pomysły, podejmujemy cudowne decyzje, rozwijamy nasz biznes. Ja po prostu uwielbiam poniedziałki. A kiedyś tak nie było, jak byłam na etacie. Także jeżeli Ty też chcesz uwielbiać poniedziałki, to zapraszamy do naszej akademii. Kochane, ściskam Was bardzo mocno, życzę cudownego tygodnia. Jesteśmy w kontakcie. Pa, pa.